Czy jest pan poznaniakiem? Co pan tu robi? Czym się pan zajmuje?
O.
Skąd pan pochodzi? <laughs>
Pochodzę generalnie z Wielkopolski, więc całkiem blisko, bo z Grodziska Wielkopolskiego.
Mhm. Mhm.
A w Poznaniu mieszkam już 8 lat, studia, więc tak właściwie to całkiem blisko zaczęła się moja przygoda z Poznaniem, bo w Collegium Iuridicum.
Mhm. Studia. Aha. Czyli pan tutaj, a mieszka pan gdzieś tutaj w okolicy, czy nie?
Nie, przez pierwsze 5 lat mieszkałem na osiedlu Kopernika.
Na Kopernika, czyli dosyć daleko od centrum.
Tak, ale to fakt, że moje zajęcia były rozrzucone po mieście, wpłynął na to, że szybko zaznajomiłem się z tą tkanką miejską.
Mhm.
I tak jak w Collegium Iuridicum zaczynałem tutaj moje bytowanie, tak później po 3 latach zacząłem również bywać w Collegium Historicum.
Tak. Tak, czyli...
Także kolejne 5 lat, do zeszłego roku zresztą, to studia w tamtym budynku. A obecnie również, ponieważ robię doktorat, więc i to na historii.
Mhm. A, doktorat. Czyli wspaniale. Na historii. No to będzie na pewno pan dużo <laughs> ciekawego do powiedzenia. A proszę mi powiedzieć, gdzie według pana się zaczyna ulica Święty Marcin i gdzie się kończy?
No, kończy się generalnie blisko tego miejsca, w którym teraz stoimy.
Mhm.
Także będziemy szli odwrotnie,
Tak.
chronologicznie odwrotnie. W zgodzie właściwie z tym, jak ja tutaj poznawałem świętego Marcina, ale odwrotnie chronologicznie.
Mhm. Okej, czyli jakby ustalając interwał, no to zaczyna się gdzieś tutaj w tej okolicy, tak?
Tak dokładnie na kaponierze kolejowej,
Na Kaponierze. Mhm. A kończy się, patrząc w tą stronę, <laughs> na Placu Wiosny Ludów.
na Placu Wiosny Ludów.
No dobrze. A proszę powiedzieć, czy ma pan ochotę się przejść na tą stronę, czy pan ma jakieś takie wspomnienia związane z tą ulicą w tę stronę, czy już możemy zacząć spacer w drugą?
Myślę, że spokojnie możemy spacerować w dół, w stronę rynku.
W dół. Okej, czyli możemy zacząć, tak? No i proszę powiedzieć jakieś tutaj wspomnienia do Świętego Marcina na początek, jakieś takie ogólne.
O.
No na pewno studia, prawda, czas imprezowania, jakieś może powroty nocne. Ulica. <laughs>
Mieliśmy to szczęście, że ja miałem to szczęście, że kiedy zaczynałem studia, jeszcze bardzo dobrze działała komunikacja nocna w Poznaniu, więc spokojnie można było z nocnych eskapad wracać autobusami nocnymi.
Mhm. Aha.
A że Poznań był bardzo dobrze skomunikowany wtedy, więc nie było z tym najmniejszych problemów.
A,
Wtedy każda impreza, każde wyjście nocne kończyło się gdzieś w centrum, więc wystarczyło dotrzeć w jakikolwiek sposób do Kaponiery, a potem już droga była prosta.
czyli w ten sposób. A tutaj gdzieś może tutaj budynki, neony piękne nasze tutaj, Filharmonii Poznańskiej, zamek.
No, w zamku też wiele ciekawych rzeczy się działo.
Mhm.
Aczkolwiek pamiętam, że kiedy rozpoczynałem studia, był chyba jeszcze ciemny przed czyszczeniem.
Ciemny.
Długo nie mogliśmy przemóc w ogóle tego swojego wyobrażenia o zamku i każdy chyba nerwowo spoglądał na ten jasny piaskowiec, ale dzięki temu szczegóły architektoniczne wyszły i można było już w tej chwili zdecydowanie jestem przekonany do tego właśnie odcienia.
Czyli jednak korzystna odrestaurowanie, tak? Tutaj.
Oczywiście, no, jak zawsze są jakieś opory wewnętrzne, ale co do neonów, to oczywiście ten najbardziej znany, ale zdecydowanie piękniejsze są te na zwężeniu już Świętego Marcina, w okolicach Kina Muzy.
Tak, bo to są plusy i minusy, tak. Mhm. Mhm. Tam są, szczerze mówiąc nie kojarzę tam.
Tam jest restauracja, było więcej, w tej chwili już poznikały.
Tak?
Niektóre udało się odratować. Nowo powstałe Muzeum Neonów w Warszawie na Pradze częściowo wykorzystuje neony z Poznania właśnie, dzięki pracom zapaleńców.
Mhm. Z Poznania. Mhm. A chciałby pan powrotu tych neonów? Może pan jest jakiś element taki pasujący tu do ulicy, czy nie do końca?
Znaczy,
<laughs>
to trudne pytanie. Z jednej strony one tak wbiły się w świadomość naszą, że no, wielki żal byłoby ich się pozbywać, aczkolwiek wiadomo, że ulica zdecydowanie korzystniej wyglądała i wygląda teraz korzystniej bez nich, tak samo jak korzystniej wyglądałaby bez reklam.
Mhm. Mhm.
No ale to myślę, proces dopiero stopniowy i efekt zobaczymy.
No dobrze. A proszę powiedzieć tutaj kolegom historykom, pana <laughs> mocna strona, tak mam nadzieję, że tutaj coś pan poopowiada.
No, tu przed wcześniejszym budynkiem była intendentura wojskowa.
Mhm.
Ona wraz z wyzwoleniem Poznania też przestała tu funkcjonować, a później miejsce to zajęła partia, Komitet Wojewódzki PZPR. W kilku salach, jak się dobrze przyjrzeć, widać przy oknach miejsca po kulach. To pamiątka z kolei 56 roku, kiedy starano się ten budynek skutecznie zdobyć.
Tak, tak, czyli
No w tej chwili historycy zajmują ten budynek i muszę przyznać, że z wielkim żalem będziemy go opuszczać. Plany są takie, abyśmy przenieśli się na Morawsko i to już całkiem niedługo.
na Morawsko.
Aczkolwiek myślę, że nie tylko ulica, ale i ta część miasta straci niewątpliwie
Mhm.
na tym życiu, które studenci wpompowują skutecznie.
Tak. A proszę mi powiedzieć może coś o ruchu na Świętym Marcinie. Co pan uważa tutaj, jak to wygląda? Czy też szerokość jest odpowiednia, czy piesi są tu dobrze tak traktowani, że tak się wyrażę?
Niestety światła są chyba zbyt często porozstawiane, zwłaszcza te dla pieszych.
Mhm.
O, chyba musimy się zatrzymać.
Chyba musimy się zatrzymać, tak.
I niewątpliwie samochody są tutaj nazbyt uprzywilejowane. Na szczęście pojawiły się na przykład tutaj kontrapasy, które ułatwiają teraz poruszanie się rowerem, ponieważ nie ma co ukrywać, znaczna część studentów porusza się rowerami.
Mhm. Tak.
A wcześniej było to dosyć trudne. Teraz już na szczęście, żeby dostać się do drugiego wejścia do budynku, nie trzeba już objeżdżać Gwarnej. Właściwie nawet nie Gwarnej, bo trzeba było jechać nawet nie wiem gdzie, bo i tak każdy łamał przepisy, wjeżdżając na chodnik.
Aha.
Teraz już możemy to robić w świetle kodeksu prawa drogowego.
Czyli rozumiem, że pan też tutaj rowerzystą, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Aktywnie pan uczestniczy. No dobrze, a kwestia tramwajów, czy nie jest to za głośno, jak pan uważa? Bo rzeczywiście tutaj można sobie pomyśleć, że to jest taka reprezentatywna ulica, ale kierowcy sobie skracają tę drogę, hałasują tramwaje. Co pan o tym sądzi?
Nie sądzę, żeby to szczególnie przeszkadzało. W czasie zajęć oczywiście słychać tramwaje, ale kiedy studiowałem jeszcze prawo, mieliśmy zajęcia w Collegium Juridicum, równie dobrze było słychać pociągi.
Mhm.
Ale to myślę szczególnie nie przeszkadza, zwłaszcza że mieszkam na Łazarzu przy Głogowskiej i tramwaj to jest element krajobrazu, który funkcjonuje i po prostu jest.
Aha, no to tak, to tam rzeczywiście też jest. A jakby pan mógł usunąć samochody, zostawić tramwaje? Czy raczej taka opcja nie wiem?
Ze swoich osobistych doświadczeń oczywiście, że w zestawieniu samochód-tramwaj wybrałbym tramwaj.
Tak.
Chociaż mam prawo jazdy, raczej nie korzystam z samochodu, ponieważ mieszkając w Poznaniu, relatywnie blisko centrum, jest to całkowicie zbyteczne.
Proszę mi powiedzieć, co pan sądzi o tych budynkach? Czy należy im się odrestaurowanie jakieś, czy wyglądają dobrze, jakoś się komponowują tutaj?
Mało, że dobrze, to pięknie przede wszystkim.
Mhm.
Jak patrzę na nie, to przede wszystkim żal mi tego, co stało kiedyś po drugiej stronie ulicy, w miejscu dzisiejszych Alf.
No właśnie, to jest temat bardzo kontrowersyjny.
No, oczywiście, że jest. O ile sam modernizm poznański jest bardzo ciekawy i godny uwagi, o tyle same Alfy chyba nie są do końca elementem udanym tego modernizmu, bo pięknie wygląda odrestaurowany okrąglak.
Oczywiście. Tak, to wyszło rzeczywiście.
Novum na Niepodległości też wygląda równie pięknie.
Aha.
Aczkolwiek te Alfy, chociaż, no nie wiem, być może to wynika z mojej płytkiej wyobraźni <laughs> i gdyby je odnowić, nadać im nowego wizerunku, wyglądałyby też ciekawie, ale jakoś póki co nie mogę sobie tego wyobrazić. Wracając do kwestii funkcjonowania tutaj uniwersytetu w centrum miasta, zważywszy na fakt, że studenci historii muszą korzystać z bibliotek, minęliśmy przed chwilą filię Biblioteki Raczyńskich, a przed nami na Ratajczaka będzie oczywiście Biblioteka Główna.
Mhm.
Więc studenci chcąc nie chcąc muszą cały czas przemieszczać się Świętym Marcinem i Znaczna część ruchu pieszego to są też studenci.
Rozumiem. Nie wiem, czy pan zauważył, że tutaj jest teraz dużo, mamy pustych lokali, a z drugiej strony mamy dużo second handów i banków. Czy nie uważa pan, że tego jest za dużo, że powinniśmy właśnie pójść ożywić trochę tę ulicę? Czy może w przeciwnym kierunku?
Nie no, oczywiście ideałem byłoby, gdyby na Świętym Marcinie było mnóstwo klubów, kawiarni, pubów, ale też księgarni. No, póki co nie wiadomo do końca, nie jestem w stanie powiedzieć, z jakiego powodu wszystkie takie działalności pouciekały ze Świętego Marcina. Całe szczęście, nie trzeba daleko odchodzić od Świętego Marcina, żeby takie miejsca znaleźć, no bo wszystkie lokale kawiarniano-pubowe pouciekały na Taczaka albo w Ratajczaka.
Mhm.
No ale trochę żal, że jednak nie widać ich na Świętym Marcinie.
Rozumiem. A co pan powie o tym ruchu tutaj ulicznym? Ja już pytałem, wiem, ale no nie wiem, czy pan jest na 11 listopada, kiedy święty Marcin ma swoje imieniny, tak?
Oczywiście.
I zwęża się ta ulica, jest to rzeczywiście deptak, jest trochę to ożywia. Czy to można byłoby tak zrobić, żeby to wyglądało cały rok?
No, myślę, że docelowo byłoby to bardzo korzystne działanie. Chciałbym, żeby wypalił ten projekt strefy do 40, tak żeby stopniowo ograniczać ruch samochodowy, ale do tego oczywiście potrzebne są parkingi na obrzeżach tej strefy.
Mhm.
Póki nie pozbędziemy się samochodów parkujących tutaj i właściwie niwelujących nam cały efekt tych pięknych kamienic secesyjnych, no to trudno zrobić cokolwiek. Mam nadzieję, że prędzej czy później się to uda.
Mhm. A proszę powiedzieć, jak wygląda, mówi pan, że jest pan aktywnym rowerzystą, jak wygląda poruszanie się po Świętym Marcinie, jeśli chodzi o rowery, bo rozumiem, że tam ulica Kościuszki, tak? Czy to nie jest Kościuszki? Kościuszki?
Kościuszki.
Jest tak już dostępna, <laughs> a tutaj jak to wygląda?
Prawdę powiedziawszy, jeżeli jeździłem już rowerem Świętym Marcinem, to raczej wykorzystywałem jezdnię.
Mhm.
Nawet nie jestem pewien, czy chodnik jest tutaj dopuszczony, tak jak na przykład przy targach poznańskich na Grunwaldzkiej, do ruchu rowerowego. Ale nawet jakby był ruch pieszy jest tutaj na tyle duży, że dla swojego własnego komfortu wybieram jezdnię i bądź co bądź póki co jeszcze ryzyko kolizji z samochodem.
Mhm. A teraz proszę mi powiedzieć, no bo wspomina pan o tej bibliotece, może jakieś ciekawe anegdotki.
No to jest oczywiście Biblioteka Królewska.
Mhm.
Tu od powstania uniwersytetu mieści się siedziba Biblioteki Uniwersyteckiej. Budynek przepiękny swoją drogą.
Też by mu się należało odrestaurowanie troszeczkę, czy nie?
Ja myślę, że wystarczyłoby tylko trochę pudru i usunięcie tych nieudanych bohomazów, ale w środku jest faktycznie cały czas dzieją się Podejmowane są działania, które odrestaurowują budynek.
Czy jest dobrze?
A sam budynek jest oczywiście z początku XX wieku, jeśli się nie mylę.
A proszę mi powiedzieć, to jest z takiej perspektywy bardziej osobistej, emocjonalnej, czy pan wiąże tutaj jakieś z tym... Bo rozumiem, że tutaj mówi pan o historii, jest bardzo fajnie, ale też mnie interesują takie rzeczy związane z pana historią i jej połączeniem z Świętym Marcinem, bo to też jest bardzo ciekawy element tej układanki.
Może zaczynając od Biblioteki Głównej, to emocjonalnie, ewidentnie przesiedziałem tutaj największą część mojej pierwszej pracy magisterskiej pisanej na prawie.
Mhm. Preferuje pan jakąś stronę tutaj?
Myślę, że chyba jednak milsza jest ta, którą będziemy szli, ponieważ zważywszy, że znajduje się tutaj Kino Muza, w którym bardzo często lubię bywać.
Ma swój urok? Ja szczerze mówiąc nie byłem.
Urok ma, chociaż może minimalnie mniejszy po remoncie, acz kwestia komfortu chyba wyrównuje ten ubytek uroku.
Mhm. Mhm.
Ale zdecydowanie wolę kina mniejsze, te studyjne, nad te kina wielkie, molochy.
Rozumiem.
A propos neonów, właśnie tu jest ta restauracja.
A, rzeczywiście. Czy one się jeszcze świecą w nocy?
Nie, one już nie, są nieczynne.
Nie.
Ale jeszcze funkcjonują.
A co pan powie o tych reklamach? Bo to jest dla mnie przykład.
Tak, to jest to najgorszy element
Tak.
reklamowego odcinka Świętego Marcina. No, jak najbardziej do pozbycia się.
Do pozbycia, prawda? Bo rzeczywiście reklama nie musi być tak ekspansywna w nasze oczy.
A tu przed nami oczywiście Kościół Świętego Marcina, od którego cała ulica ma swoją nazwę.
Tak?
I właściwie tutaj się zaczyna też historia Świętego Marcina, bo to była wieś zlokalizowana przy kościele. Dlatego też Święty Marcin, a nie ulica Świętego Marcina.
Mhm.
To czasem się używa zamiennie, ale poprawnie oczywiście jest Święty Marcin. No, brakuje nam tutaj dzwonnicy, która funkcjonowała do II wojny światowej i przyciągała wzrok znacznie wyższa od samego kościoła.
Ona była ulokowana po której stronie, czy ona była jakby częścią kościoła?
Bliżej ulicy. Ona była odsunięta nieco.
No tak. A co pan powie o tym placu tutaj?
Ale
Przed, bo to jest... No mamy tutaj plac, gdzie jest jedzenie, szeroko zakrojone, powiedzmy, nazwijmy to jedzeniem.
tak, dziki parking.
No i ten kościół.
No, <laughs> trudno, żeby pozytywnie zestawiać te dwa widoki. No, znaczy, jest też dylemat, bo zabudowanie tej parceli sprawi, że kościół zostanie zasłonięty i ciężko będzie podziwiać go, ale tak naprawdę trudno zostawić ten element ulicy w stanie, w jakim jest obecnie.
Mhm. Zawsze można tu stawić jakiś skwer, plac.
No, oczywiście najlepiej by było, aczkolwiek trzeba by sprawdzić, jaki jest stan prawny działki.
Mhm.
W ten sposób. Może przejdziemy na drugą stronę, żeby iść przedłużeniem rzeczywiście, a nie się mijać.
Oczywiście. No, oczywiście trudno nie skomentować nowego centrum powstałego.
Właśnie chciałem przejść na drugą stronę, żeby wskazać tutaj. Co pan o tym sądzi?
No, myślę, że na pewno jest lepiej niż było, jeśli chodzi o ten pasaż, nawet nie wiem jak nazwać, to co funkcjonowało tutaj.
Ja nie pamiętam. Aha.
To był taki dziki ryneczek, później zadaszony, co nadało mu przymiotów pewnej minimalnej trwałości, ale i tak wyglądało niezbyt ciekawie i atrakcyjnie.
Tak.
No, oczywiste jest, że odcina się to od otaczającej architektury, ale pytanie, na ile musimy się konserwatywnie trzymać tego, co było i o ile
No właśnie, ale co pan uważa? No bo jakby...
są dosyć głośne głosy krytyki, a ja sądzę, że mimo wszystko nie jest z tym aż tak źle, nie jest to kicz, <laughs> nazwijmy to tak, tego stopnia, ażeby kwestionować jego prawo do istnienia.
Właśnie, o to mi chodzi, wiem.
I myślę, że
Ale czy w tym miejscu istnienia, bo to jest chyba największy problem, bo jakby nikt nie odbiera temu budynkowi jakiejś tam estetyki, bo to jest kwestia naprawdę dyskusyjna, natomiast chodzi o samo miejsce, bo jakby nie wpasowuje się do końca, nie jest ciągiem dalszej tej architektury starej.
oczywiście, że nie, ale też sama secesja też jest tak różnorodna, że można by powiedzieć, iż powinna być w jednym nurcie.
Mhm.
Oczywiście to trudno porównywać różne nurty secesji z różnymi okresami i nurtami w architekturze, ale ktoś kiedyś powiedział, że Aleje Marcinkowskiego są, w tym leży ich bogactwo, że prezentują właściwie wszystko, co w architekturze było. Być może za parę lat ten budynek tak się zleje z naszym wyobrażeniem o Świętym Marcinie, że jednak już się do niego przyzwyczaimy.
Mhm. Czyli tak można tak to podsumować, że jest nowy, dlatego budzi sprzeciw, natomiast ludzi będzie pewne obycie ludzi z tym, to może rzeczywiście będzie inny odbiór.
Myślę, że tak. Znaczy jest w mojej ocenie lepiej niż było. No, a tu dochodzimy do miejsca, które też ma dosyć znaczenie.
Dobrze.
Tu powstał pierwszy pomnik Adama Mickiewicza. Został po nim tylko cokół.
Aha.
Został zniszczony i to był pierwotnie taki placyk, który dawał wytchnienie i gdzie można było przysiąść.
I ten placek, ma pan informację, on był taki mały, takiej wielkości, czy...
Tak, tak, oczywiście. On funkcjonował dokładnie w tym samym kształcie, w jakim jest teraz. I myślę, że to jest miejsce, na którym można spokojnie skończyć ten spacer, tylko podsumowując to, iż Święty Marcin ma dosyć ciekawą historię, bardzo Urodził się niejako w średniowieczu, zaraz przy tym kościele, tak by potem przejść, jednak punkt ciężkości przesunął się w stronę dzielnicy cesarskiej.
Mhm.
To jest od początku XX wieku i na tych dwóch, między tymi dwoma ramionami wyrosło nam coś nowego, bo nie tylko to nowe centrum, ale też na przykład całkowicie modernistyczne Alfy i budynek Komitetu Wojewódzkiego, obecnie Collegium Historicum.
Mhm.
Także różnorodność tej ulicy jest niebywała.
Czyli ma to jakiś swój urok. A proszę mi powiedzieć jeszcze ten plac Wiosny Ludów. Mówi pan, że tam się kończy Święty Marcin i co pan o nim myśli?
No, że cały czas czeka na pewien lifting.
Aha.
Ale w jaką stronę to pójdzie? Mam nadzieję, że nie będzie gorzej niż z nowym centrum handlowym.